A leci, dobra. Pucyk będzie cisnął trzydzieści dwa kilogramy. Zbliżenie na twarz przed wyciśnięciem. Dobra. I dajesz mistrzu do klaty. I na górę, na górę, na górę, na górę, na górę, na górę. I teraz cofnij tam, połóż z powrotem na te, te haczyki. No, do gitara. Nakładamy na sto kilogramów.
Dobrze to spić.
Paweł teraz pięćdziesiąt dwa z trzydziestu dwóch. Pokażemy jeden odważnik. dziesięć kilogramów jest. Są dwa takie same.
Tak.
To z jednej strony dwadzieścia, z drugiej to samo. Gryf jedenaście mamy pięćdziesiąt jeden, a nie pięćdziesiąt dwa.
I mistrz, tak?
No i koks.
Kurwa, koksa.
Hardkorowy koksu będzie cisnął.
Nie wezmę.
Oj, dawaj. Do klatki i od razu ciśnij do góry. I do góry. Dawaj.
Nie wezmę, wiesz?
O. Ciśnij, ciśnij, bo tak nie... No. I wziął, tak. Radość zawodnika, który to wziął.
O.
Wziąłeś. To może dokładamy po piątce?
Nie, nie. No, piąty tego.
Dobra. To pauza. Malina. czterdzieści dwa. Nie, czterdzieści jeden.
czterdzieści dwa. Nie wiem, nie wiesz.
Dajesz malina, dajesz. Hoła. No i do klatki, i do góry. I do góry. Do góry! Dajesz! Czekaj, ja ci pomogę jedną ręką. I czekaj.
No.
Ciśnij, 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 ciśnij. No i połóż. Hej, wziąłeś. Hej, koks. Chwila odpoczynku, jeszcze raz próbujemy. Malina, dajesz, już nagrywam.
Kurwa.
Nie kurwuj tyle.
Nie wezmę.
Ułóż się dobrze, żeby bania leżała na desce, no. I jak coś ja staję w pobliżu.
Trzymaj.
No, i ci będę pomagał ręką. Dajesz. No. Do klatki. I ciśnij, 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 ciśnij. Ciśnij, ciśnij. Dobrze, jeszcze raz, jeszcze raz, dawaj, próbuj jeszcze raz. No. I ciśnij, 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 ciśnij. O, tak ona lepiej wchodzi, no. Dobra. Poszło. Dawaj, bo już nagrywam, malina. No, Pucyk ciśnij. Pucyk będzie hardcore. A mam ci pomagać ręką jak coś. No. Próbuj sam, próbuj sam. Ciśnij, ciśnij, pom- no ciśnij, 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 ciśnij. Jeszcze, ci, ciśnij.
Mogę.
Ale nie, no ciśnij.
Jedną ręką się.
Ah. Ah.
Nie mogę się już nie dałem.
Dobra, to chwilę odpoczniemy, ja przykręcę.
Mówię, nie mam siły od razu.
Dobra.
Od razu. No ale lepiej pomóż mi, bo ja tutaj...
No dobra. Ale spróbuj sam na początku.
Nie, nie mam tej...
Próbuj, ja ci będę pomagał. Ciśnij. Klata będzie większa. No i do góry, do góry, dawaj, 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 dawaj. Ciśnij. Nie, nie bierz na nogi.
No, powieś. O, wziąłeś.
Nie wziąłem, kurwa.
Teraz bierzemy na barki, chodź.
Jak?
Zaraz ci pokażę. To coś bierze na... No i wyjdź. I przysiad dajesz. I do góry. I jeszcze jeden, kilka razy, tak żebyś miał siłę wstać później. Bo takie...
Tak. Ja mam.
No to powoli cofa się. Nie patrz z jednej strony, nie kładź się, bierz z drugiej też. Dojdź dobrze, jeszcze. No. Opuszczaj. No, light. Dobra, light. Jak chcesz. Aby do góry. Na jednej, o kurde. Na jednej. No, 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 poszło ponad trzy, teraz na dwóch. Do klaty, kilka razy, kilka razy. Nogi podegnij. Za ty do tyłu nogi, dobrze, no. Dobra, opuść teraz do przodu, do klaty. Ręce inaczej i do klaty. No, i do klaty. No tak, no dotąd, o, no, o, no, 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 wyżej, wyżej, no, prawie, jeszcze raz. Dawaj, tylko się nie wybijaj, tylko się podciągaj. Dawaj. No, no, dawaj, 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 dawaj. Pójdzie, pójdzie, pójdzie. Dobra, starczy na razie, chwila przerwy. Tak?
Tak, kurwa.
Dawaj bicepsa, no. No jest, centymetr poszedł.
Centymetr poszedł?
Biceps przed treningiem. I biceps po treningu.
Ach.